Leci jak najdalej, 131,5 do pobicia, może 132. Dawid wysoko nad zeskokiem. I ładnie, i rusza. Ósmy po pierwszej serii. 132, może 133 metry potrzebne, aby objąć prowadzenie. To był dobry 4, jakże polska liczba, Sebastianie. Rusza Piotrek Żyła, oczywiście. Jak u poetów romantycznych, jak u Mickiewicza. I teraz Piotrek wysoko nad zeskokiem, daleko, pięknie, mamy nowego lidera. Markus Eisenbichler rusza, mistrz świata i brązowy medalista mistrzostw świata w lotach. Już w powietrzu zawsze niesłychanie agresywny, leci daleko, ląduje i wydaje się, że oglądamy nowego lidera.
7 metrów, a on jest w dobrej formie i teraz głowa musi wytrzymać, a to ogromny problem Anže Laniška i nie wyprzedzi Markusa Eisen.
Jakieś przeczucia?
Tak, będzie podium, dobrze.
Dobrze, dobrze, dziewiąte podium w karierze. Marzymy o tym, marzymy, aby teraz Kamil poszybował pięknie jak wczoraj na treningu 146 metrów. Kamilu, leć! Jak to wygląda, jest daleko, jest pięknie, jest w pięknym stylu i chyba mamy lidera, więc będzie Polak na podium. Skoczył 134, a więc znakomicie. Z łączną notą 309,2 Kamil Stoch liderem został do końca tylko jeden, jedyny Granerud.
Halvor Egner Granerud, na którego tylko 1,5 metra na sekundę z tyłu skoczni. Musiał wyskoczyć 137 metrów. Halvor Egner Granerud już w powietrzu i gdzie wyląduje reprezentant Norwegii? Ląduje przed oczywiście tym linią oznaczającą rozmiar skoczni 140 metrem, ale jak daleko? 138 metrów, imponująca. To jest budowanie napięcia, to jest.